Jestem kobietą, jestem transseksualną lesbijką maskulinarnej prezencji, stąd nazwa kanału Roman Warszawski Niebinarny. Gospodarka to jest w dużej mierze natura ludzka. Jeżeli coś źle, źle dzieje się w gospodarce, to dlatego, że no, zaczynamy olewać naturę. Jeżeli coś dzie- źle dzieje się w relacjach międzyludzkich, to również dlatego, że odchodzimy od natury. Wymyśliliśmy sobie koncepcję nowego człowieka. Ten nowy człowiek jest oczywiście równy, w założeniu płcie między sobą się nie różnią, a ponieważ się nie różnią, no to efekt mamy jaki mamy. Najbardziej bawi mnie e, odpowiedź feministek, bo tam jest pytanie, jak sobie poradzić z tym boomem demograficznym w Afryce. Odpowiedź zawsze brzmi, że trzeba zwiększać prawa kobiet, zwiększać szanse edukacyjne dziewczynki, dziewczynek. Jak poradzić sobie z zapaścią demograficzną w Europie? No to odpowiedź jest dokładnie ta sama, czyli z dwóch, z tego samego środka mamy mieć dwa różne rezultaty. No ale ja sam jestem dzieckiem boomu demograficznego. Jak generał Jaruzelski wziął i moim rodzicom wyłączył światło, no to ja się pojawiłem na tym świecie. W czasie, kiedy pojawił się stan wojenny, sytuacja na rynku mieszkaniowym była znacznie gorsza od tej obecnej. Sytuacja z dostępem do przedszkoli, do żłobków, do ubranek, do zabawek, do mleka w proszku, do opieki medycznej była znacznie, znacznie gorsza, a mieliśmy wtedy mega boom demograficzny. Jest takie bardzo fajne stwierdzenie, że ziemię posiądą ci, co mają dzieci. Jeżeli my nie będziemy mieli dzieci, chociażbyśmy nie wiem jak edukowali te nasze dzieci, jeżeli nie mamy zastępowalności pokoleń, ja to z lekcji na biologii na podstawówce bardzo dobrze zapamiętałem, że jeżeli z dwojga powstaje jedno, to mamy stratę. Jeżeli z dwojga powstaje dwoje, to odrobiliśmy to, co zainwestowaliśmy. Dopiero powyżej dwóch możemy mówić o podtrzymywalności danej populacji. Jeżeli przeciętna kobieta urodzi dwoje dzieci, to powyżej tej dwójki dopiero można zacząć mówić, że ta społeczność nie będzie wymierała. Dlaczego? Bo część osób nie dożyje wieku reprodukcyjnego, część będzie zainteresowana własną płcią, część będzie miała jeszcze jakiś inny pomysł na życie. W każdym razie no nie każdy będzie tym rodzicem. Dopiero kiedy statystycznie przeciętna kobieta ma więcej niż dwoje dzieci, wtedy mamy stabilną populację powyżej dwa dwanaście, dwa siedemnaście, to tam różnie jest liczone, zaczynają się te zyski i wtedy te populacje bardzo, bardzo mocno rosną. Polska ma jeden z, jedną z najniższych dzietności w Europie, chyba niższą od nas dzietność mają tylko Niemcy. Plemniki są bardzo tanie, jajeczka są bardzo drogie. Skoro plemniki są bardzo tanie, jajeczka są bardzo drogie, siłą rzeczy jajeczka muszą być dużo bardziej wybredne. Nasze panie, czy w ogóle ogólnie kobiety gatunku ludzkiego, nie pragną równych sobie mężczyzn. To Korwin miał taki bardzo fajny żart, kiedy przytaczał informację, jak to pytano przeciętną kobietę, czy chcesz zarabiać tyle samo co mężczyzna? Odpowiedź zawsze padnie tak, oczywiście, chcę zarabiać tyle samo co mężczyzna. Czy twój mąż ma zarabiać tyle samo co ty? Tutaj odpowiedź była zawsze zupełnie inna, mój mąż ma zarabiać dużo więcej ode mnie. I nawet na taką okoliczność są różne badanie, badania z zakresu psychologii, także psychologii społecznej, psychologii ewolucyjnej. Nawet w Gazecie Wyborczej znalazłem wywiad z profesorem Wojciszke, tylko ten wywiad jest sprzed dziesięciu jedenastu lat i zaczyna się on od takiego clickbaitowego nagłówka: trudno być seksownym bez kasy. W Stanach e, amerykańscy naukowcy przeprowadzili badania, oczywiście amerykańscy naukowcy przeprowadzili badania i wychodziło im, że żeby być atrakcyjnym partnerem dla swojej kobiety, to trzeba zarabiać gdzieś tak o połowę więcej niż ona. To, jacy my jesteśmy, jest efektem wybredności naszych babek, prababek i praprababek. Sęk w tym, że to, w co one chcą zainwestować, jest zupełnie inne od tego, co nam się wmawia, że się kobietom podoba.
Najczęstszy motyw, jaki przedstawia nam lewica, to to, że na przykład problemem mężczyzn jest to, że nie są dostatecznie emocjonalni. Że jeżeli mężczyźni zaczną płakać i nawiązywać połączenie ze swoim kobiecym wnętrzem, to w jakiś sposób poprawi to sytuację na świecie, będzie mniej wojen i tak dalej, i tak dalej. Zapanuje ogólna światowa szczęśliwość. Jak za każdym razem feministki u nas zaczynają narzekać, jak to Polska jest złym krajem dla kobiet, no to wtedy nasz rząd zaczyna się chwalić wszystkimi tymi statystykami, które mówią, że w Polsce na przykład wage gap nie istnieje. Ta mityczna luka płacowa jest mniejsza w Polsce niż w innych krajach zachodnich, a są województwa, gdzie kobiety średnio statystycznie zarabiają więcej od mężczyzny. Dodatkowo mamy największy odsetek pań, które są przedsiębiorcze, największy odsetek pań, które są na wysokich stanowiskach i generalnie jeżeli chodzi o tą równość, no to przebijamy w tym aspekcie kraje skandynawskie. Tylko że w tej sytuacji, skoro panowie są równi paniom, to te panie nie będą miały dostatecznej ilości atrakcyjnych dla nich partnerów do założenia związku.
I tu pojawia się wtedy problem według Ciebie.
No tak, jeżeli myślimy, że będąc równym i będąc zawsze miłym osiągniemy sukces, to tutaj będzie duży problem.
To teraz pytanie, czy według Ciebie zmienić się powinno społeczeństwo, nie wiem, kobiety, czy może mężczyźni, czy może wszyscy powinni zmienić swoje zachowania, czy tutaj potrzebna jest jakaś odgórna interwencja, taka przymusowa, państwowa?
Ale to, co się dzieje obecnie wszędzie na świecie zachodu, jest efektem właśnie państwowej interwencji. Bo w Nowej Zelandii przeprowadzono takie ciekawe badania i sprawdzono, kto utrzymuje państwo. I o dziwo okazało się, że po staremu netto płatnikami podatków są mężczyźni i netto z podatków korzystają kobiety. U nas te transfery ekonomiczne są też spore między płciami, głównie za pomocą, za pośrednictwem systemu emerytalnego. Panie narzekają, że mają niższe emerytury od mężczyzn, to jest prawda, ale prawda jest też taka, że one wyciągają na każdą złotówkę wpłaconą do systemu znacznie większą mają stopę zwrotu od przeciętnego mężczyzny, bo mężczyźni może i mają dłuższą tą, wyższą tą emeryturę, ale żyją dużo krócej, a tabelę długości życia mamy takie same. Tak samo jak chciałbym uzdrowić gospodarkę, czyli przez wycofanie interwencjonizmu państwowego z wielu aspektów, to samo może uratować nam relacje. Jeżeli państwo przestałoby robić za zastępczego mężczyznę dla kobiet, nagle mężczyźni znowu będą atrakcyjni dla kobiet. I to nawet nie będzie musiał tego nikt zarządzać odgórnie, to się stanie po prostu samo z siebie. E, konkretne postulaty, no to rozmontowywanie państwa socjalnego, które zapewnia jakieś zasiłki, zapewnia jakieś bezpieczeństwo, no i wchodzi w te relacje między kobietą i mężczyzną. To, to jest ten konkret, ko-, najbardziej konkretny postulat. A dla mężczyzn z kolei e, świadomość zwykła tego, to co czyni cię atrakcyjnym dla płci przeciwnej. Zresztą można powiedzieć, że stąd bierze się określenie czerwona pigułka. To jest analogia do Matrixa. Mamy niebieską pigułkę, disneyowskie kłamstwo, wiara w to, że mamy tą idealną drugą połówkę gdzieś na świecie i my nic nie musimy sami z siebie robić, bo ta druga połówka gdzieś na nas czeka i tylko kiedyś musimy na siebie trafić i wszystko się ułoży. Za to czerwona pigułka mówi tak, no słuchajcie, nie ma drugiej idealnej połówki. Są ludzie dobrzy, są ludzie źli, ale żebyśmy trafili na tych lepszych ludzi, powinniśmy zmaksymalizować samych siebie pod kątem tego, czego przeciwna płeć od nas oczekuje. Zwróćmy uwagę, jak wygląda portret przeciętnego mężczyzny w mediach masowych. Mamy do obsadzenia samych siebie albo w roli e, złoczyńcy, czyli przemocowca, e, kata, drania, albo w roli pierdoły.
Bo zazwyczaj taki jest wizerunek przeciętnego mężczyzny, ojca w rodzinie. On jest niekompetentny, jest zestawiany z zawsze kompetentną, dobrze radzącą sobie żoną. Kobiety są bardzo wrażliwe na przekaz społeczny i w tej sytuacji można powiedzieć, że takie ogólne rozczarowanie mężczyznami rozsiewa się wszędzie, no i jest takie ogólne przekonanie wśród kobiet, że tym mężczyznom ufać nie można. Bo musimy wziąć jak zawsze odpowiedzialność za kraj, za siebie, za rodzinę, tylko że no z odpowiedzialnością to jest tak, że no trzeba ją wziąć samemu. Nikt jej nam z nieba nie da i nie powie, że Kowalski teraz dostałeś jakieś magiczne kompetencje, musisz to zrobić. Trzeba, no to Peterson tym fajnie mówi, na początku posprzątać swój pokój, a później iść kolejnymi krokami dalej. Znaczy, no miałem niezły ubaw z artykułów pod tytułem Trans kobiety mają problem, żeby uciec z Ukrainy, bo na okoliczność tej wojny nagle okazało się, że znowu mamy dwie płcie i mężczyźni po staremu muszą zostać, e, bronić kraju, a kobiety mogą wyjechać. Tylko ten porządek, to co dzieje się na Ukrainie, na chwilę przywróciło, że tak powiem w cudzysłowie, normalnie. Za chwilę wojna się skończy i jak tylko wojna się skończy, będziemy starali się domyślnie wrócić do tego, co jest promowane wszędzie na Zachodzie. Zresztą można zauważyć, że wśród wielu elementów propagandy ukraińskiej, jaka jest wysyłana na Zachód, to oni próbują to przedstawić, że oni są tą cywilizacją stawiającą bardziej na równość. Na te wartości obecnie uznawane za europejskie, bo one nie są e, ściśle związane z kulturą europejską i że to wygrywa z zaściankowskim, patriarchalnym, szurowskim sposobem patrzenia Rosji. Na pewno będziemy musieli wrócić do dawnych obyczajów, bo ludzie są stworzeniami kalkulującymi ekonomicznie. Jak zmusić mężczyzn, czy właściwie nie zmusić, czyli skłonić mężczyzn do tego, aby dbali o państwo i o rodzinę? No trzeba ich przekonać, że to jest ich państwo i ich rodzina. Jeżeli mężczyzna ma przekonanie, że to będzie jego żona w sensie psychologicznym i jego dzieci w sensie psychologicznym, to on jest w tą rodzinę i w te dzieci zaangażowany. Z kolei jeżeli tworzymy kulturę, w której bytność mężczyzny w domu jest uzależniona od domego, dobrego humoru żony, ona w każdej chwili może z nim się rozwieść i zobowiązać go w dalszym ciągu za pośrednictwem państwa do świadczenia na rzecz tej rodziny, no to wielu facetów coraz częściej dochodzi do wniosku, że strategia bycia dobrym mężem i ojcem to ona najlepsza nie jest. Dużo lepiej jest na przykład nie angażować się, korzystać z tego, co stworzyła dzisiejsza kultura, czyli z hedonizmu obyczajowego, z tego, że te normy odnośnie zachowań stosunków damsko-męskich bardzo mocno się rozluźniły i z tego korzystać. My po prostu jesteśmy zwierzakami terytorialnymi, staramy się tego swojego terytorium bronić. Budujemy też instynktownie jakąś naszą tożsamość plemienną i tych innych dość często nie chcemy do siebie włączać. I możemy zauważyć, jak to się dzieje w dobie zwłaszcza social mediów, jak cała polityka wszystkich krajów zaczyna mieć taki charakter bardzo plemienny. My będziemy musieli stworzyć nową kulturę z jakimś nowym układem między kobietą i mężczyzną. Ale ten stary układ już umarł wraz z tym, jak zmieniła nam się kultura.
Bo nie da się od tak sobie powiedzieć, że od dzisiaj dziewczyny pakujemy się do wehikułu czasu i mentalnie wracamy do lat pięćdziesiątych. Lata pięćdziesiąte zostały za nami w przeszłości. Teraz będziemy układać, budować te relacje między sobą na nowo. Na pewno instytucja małżeństwa, tak jak robiliśmy to do tej pory, jest martwa. Spada wszędzie na świecie ilość rozwodów. Dlaczego spada ilość rozwodów? Bo ludzie nie biorą ślubu. Tak jak jest to organizowane, no to ekonomicznie się to po prostu nie, nie spina. Przeciętny wiek pierwszego małżeństwa już w Polsce to około dwudziestu dziewięciu lat. No i tutaj kiedyś lekarze ginekolodzy nie bali się tego powiedzieć, ale kobieta w wieku dwudziestu dziewięciu lat, trzydziestu lat, no to ona już wychodzi z tego swojego najlepszego czasu, kiedy mogła te dzieci rodzić. Chociaż dzisiaj, no, jeszcze dwa trzy lata temu spokojnie można było używać określenia ciąża geriatryczna na określenie ciąży powyżej trzydziestego piątego roku życia. Dzisiaj już powoli poprawność polityczna zaczyna to kasować. E, pamiętam jeszcze, jak też lekarze potrafili się wypowiadać ponad dziesięć piętnaście lat temu, że najlepszy wiek dla kobiety urodzić dziecko do dwudziestego piątego roku życia. Dzisiaj już ta narracja się przesuwa, że no trzydzieści czterdzieści lat to już nawet będzie dobrze. A już co po niektóre żyją nadzieją, że jak, jak jakiejś aktorce czy gwieździe social mediów udało się urodzić dziecko w wieku lat pięćdziesięciu, to znaczy, że wszyscy tak możemy, bo medycyna rozwiąże wszystko. Nikt nie bierze pod uwagę, że jest to często rozwiązanie tylko dla ludzi bardzo bogatych, no i to jest szansa sukcesu jak szansa na trafienie w szóstkę w totka.
Incelsi, społeczność oraz obelga dzisiaj, która najbardziej pokazuje, jak w bardzo gynocentrycznym świecie żyjemy. No bo jeżeli kobiety mają kłopot ze znalezieniem partnerów, to narracja jest taka, że z mężczyznami jest coś nie tak, że nie dorastają do potrzeb kobiet. Z kolei jeżeli mężczyźni nie potrafią znaleźć sobie partnerki, no to odpowiedź jest taka, że coś z tym facetem jest nie tak i powinien dorosnąć i się ogarnąć. To tak zawsze będzie, bo taka jest natura ludzka. Żeby można było zbudować, mieć nadzieję na zbudowanie sensownego związku z kobietą, to trzeba mieć dwa dobrze opanowane obszary z takich trzech podstawowych. Strona alfa, czyli dobra genetyka, czyli wygląd, strona beta, czyli zasoby, pozycja społeczna, status, popularka, no i umiejętność gry. Jeżeli masz umiejętność gry i kasę, możesz zbudować funkcjonalny związek. Jeżeli masz umiejętność gry i wygląd, również możesz zbudować funkcjonalny związek. Jeżeli masz e, same hajsy i wygląd, to również możesz mieć funkcjonalny związek, ale bez dwóch z tych trzech no, będzie bardzo, bardzo, bardzo trudno. No i niestety w dzisiejszych czasach, ponieważ mężczyźni są tą częścią społeczeństwa, która najczęściej odpada z edukacji, która najczęściej zostaje w mniejszych miejscowościach i tak dalej, i tak dalej, no to pojawia się coraz większa część wspólnoty mężczyzn, którzy są dla kobiet niewybieralni i oni mają tendencję do popadania w jakiś nihilizm. Zdarzyło się gdzieś na świecie, że koleś w tej, z tej subkultury, można tak to nazwać, <clears throat> kiedy popadł już w taki totalny dół, e, wsiadł w samochód i rozjechał kilka osób, czy zastrzelił kilka osób i to od razu ma rzutować na całą społeczność. Gdy tymczasem e, zamiast, kurczę, jechać po facetach, że muszą stać się dobrymi feministami, wtedy incelstwo im przejdzie, bo nie przejdzie, bo od tego, że on stanie się kakiem czy simpem, wcale nie przestanie mieć deficytu właśnie w umiejętnościach społecznych, w zasobach, w wyglądzie. Lepiej by było dać im poczucie, że wartość mężczyzny nie zależy od uznania kobiety i można realizować się również na innych płaszczyznach.
Jeżeli zrobi się bardzo głodno i, że tak powiem, chłodno i niebezpiecznie, to natychmiast feminizm znika. I hasła, że kobiety dążą do samorealizacji, tym mężczyznom można, należy nie ufać, również znikają w sytuacji, kiedy natychmiast trzeba zadbać o bezpieczeństwo.